Technik pojazdów samochodowych to zawód związany z diagnostyką, naprawą i obsługą pojazdów samochodowych. Jego zadania to między innymi ocena stanu technicznego i ustalenie przyczyn niesprawności pojazdów, przeprowadzenie diagnostyki samochodowej, a także wykonanie przeglądów pojazdów samochodowych. Technik pojazdów samochodowych potrafi czytać, analizować i prowadzić dokumentację związaną z obsługą i naprawą pojazdów. Absolwent kończący szkołę potrafi weryfikować i dokonywać oceny stanu technicznego podzespołów samochodowych, przeprowadzać diagnostykę mechanicznych i elektronicznych układów samochodowych, na przykład testerem Bosch, K T S czy Mega Max, wykonywać naprawy pojazdów samochodowych, posługiwać się dokumentacją zawodową, na przykład E S I Tronic, AutoData, Audatex. Jest przygotowany do egzaminu na prawo jazdy kategorii B. Swoje zainteresowania uczeń tego kierunku może rozwijać na zajęciach pozalekcyjnych w ramach kółka motoryzacyjnego. Technik pojazdów samochodowych może znaleźć zatrudnienie w warsztacie samochodowym, w zakładach produkcji samochodów, w salonach sprzedaży samochodów, w stacjach obsługi i kontroli pojazdów samochodowych, w sklepach i hurtowniach motoryzacyjnych, w przedsiębiorstwach transportu samochodowego, w zakładach likwidacji pojazdów samochodowych. Może prowadzić również własną działalność gospodarczą.